Siemanko, z tej strony Karol, witam na kanale Trzymaj Ten Kurs. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam trzy bardzo proste ćwiczenia, które z pewnością poprawią Waszą skoczność. Zapraszam do oglądania materiału. Pierwsze ćwiczenie są to wyskoki obu nóż po naskoku. Co jest najważniejsze w tym ćwiczeniu? Najważniejsze w tym ćwiczeniu jest to, abyśmy zrobili naskok, po czym jest wyskok i wylądowali w tym samym miejscu. Nie musimy się tu starać, aby wyskoczyć jak najwyżej oraz naskok z obu nóg był jak najdalej. Skupiamy się na tym, aby wykorzystać siłę odbicia, aby pójść do góry. Tak, czyli najważniejsze w tym ćwiczeniu jest to, abyśmy po naskoku poszli miękko, swobodnie do góry, nie używając specjalnie dużo siły, aby wyskoczyć. Tak, to ma być wyskok bardziej dynamiczny, a nie siłowy. Tak, i wcale on nie musi być jakiś wysoki. Nie robimy tego ćwiczenia na tempo. Staramy się to ćwiczenie wykonać dobrze technicznie, dobrze układając nogi. Tak, po naskoku nasze kolana idą razem z linią palców, aby to wszystko ładnie wyglądało technicznie. Drugie ćwiczenie jest to skok ze zmianą kierunku. Jest to dosyć proste ćwiczenie. Ćwiczenia, które pokazuję, są dla ludzi początkujących, ale są też bardzo ważne dla osób zaawansowanych. To jest podobne ćwiczenie do poprzedniego. Różni się tym, że po naskoku staramy się zmienić kierunek drugiego skoku i skoczyć swobodnie około metr do dwóch metrów w drugą stronę. Wykonujemy to ćwiczenie skacząc raz w stronę lewego ramienia, drugi raz w stronę prawego ramienia. Co jest tu bardzo ważne? Otóż po tym naskoku nie zmieniamy położenia naszych stóp, a mimo to staramy się odbić w drugą stronę. Jest to ćwiczenie już dosyć koordynacyjne, ono świetnie poprawi naszą koordynację, może też bardzo dobrze wpłynąć na naszą równowagę. Trzecie ćwiczenie jest to ćwiczenie właściwie najważniejsze. Jest to ćwiczenie podstawowe, jeżeli chcemy wysoko skakać. Jeżeli nie potrafimy go wykonać dobrze technicznie, no to praktycznie nie mamy szans, żeby po naskoku wysoko skakać do góry. Tak? Jak to ćwiczenie wygląda? Otóż jeżeli stoimy na prawej nodze, to nasza lewa noga rotuje się do zewnątrz i wyskakujemy z prawej nogi, kładziemy na początku lewą nogę, po czym dostawiamy prawą nogę i prostujemy się w biodrach, tak? Staramy się to wykonać w takim lekkim kucu i zatrzymać energię po naskoku z jednej nogi. Wykonujemy to ćwiczenie skacząc raz z prawej nogi, raz naskakując z lewej nogi. Najważniejsze przy tym ćwiczeniu jest mocne cofnięcie bioder do tyłu, a później ich wyprost, tak? Czyli robimy naskok, lądujemy, mamy cofnięte biodra do tyłu, po czym dynamicznym ruchem je prostujemy, ale staramy się też nie za bardzo oderwać naszych pięt od podnoża, tak? Staramy się po lądowaniu zrobić dynamiczny wyprost naszych bioder, nie ruszyć naszych stóp od podłoża. Z doświadczenia powiem, że większość ludzi, która do mnie podchodzi i się pyta, jak wysoko skakać, ma bardzo duży problem właśnie z prawidłowym naskoczeniem na obie nogi. Nogi bardzo często są w sposób jakiś tam krzywy kładzione, palce za bardzo uciekają na zewnątrz, pięty są blisko siebie albo bardzo nierówno, a z tego nie da się wysoko skakać.
Dziękuję za oglądanie materiału, życzę Wam owocnych treningów, zapraszam do śledzenia mojego kanału, pozdrawiam Was, do zobaczenia, cześć, Karol.